Dzień dobry, moi drodzy. Mamy dzisiaj piątek, 17 października 2025 roku. Wibracja dnia to dziewiątka, księżyc znajduje się w znaku Panny. I oczywiście jak to w piątek, pierwsze karty na piątek, a później króciutko na temat soboty i niedzieli sobie powiemy. No ale po kolei, zaczynamy od piątku. A więc tak, połączenie dziewiątki z Panną. Dziewiątka, czyli czas zakończeń, rozliczeń, trochę też odcinania pewnych rzeczy, szczególnie jeżeli czujemy, że coś już nam nie służy, że coś w pewien sposób się wypaliło, może zakończyło jakiś sens i rację bytu w naszym życiu, no to dziewiątka właśnie pozwala nam od tego się odwrócić i jakby definitywnie zakończyć jakiś temat. Ponieważ mamy znak Panny, więc my rzeczywiście potrafimy dzisiaj bardziej tak jakby tą rzeczywistość analizować, dostrzegać jakieś takie szczegóły, najdrobniejsze. Nasze oko, że tak powiem, jest bardzo krytyczne, jest bardzo chłodne, ale też oczywiście pełne takiej logiki i zdroworozsądkowego myślenia. Czyli faktycznie to, co sobie dzisiaj, że tak powiem, wymyślimy, to faktycznie myślę, że będzie dla nas dobre i jeżeli dzisiaj postanowicie właśnie od czegoś się odciąć, coś zakończyć, to myślę, że to będzie właściwa decyzja, bo dostrzegając takie szczegóły, których w innej energii możemy nie zauważyć, to pozwalamy dzięki temu właśnie podejmować dobre decyzje. Na pewno no dzisiaj wszystko, co wymaga też jakiegoś liczenia, jakichś szczegółów, sprawozdania, no to będzie dzisiaj dokładne, precyzyjne. Będziemy bardzo, bardzo właśnie analityczni też, tak? Więc będziemy porządkować wszystko wokół siebie i nawet można powiedzieć, no własne życie również. Więc poczynając od spraw jakichś drobnych, takich nieważnych, jak porządek w szufladzie, a kończąc na takich dużych porządkach właśnie nawet w naszym życiu, powiedzmy. No więc taka to jest energia. No i teraz, kochani, karty. Jeżeli chodzi o barana, tutaj dzisiaj mamy dwójkę kielichów, więc piękna karta, która mówi o połączeniu, o wprowadzaniu takiej harmonii, pokoju i spokoju, można by również rzec. Karta przebaczenia, zapominania o wszystkim, co gdzieś tam było trudne czy złe. No i możemy jakby zaczynać nowy temat jeszcze raz, puszczać w zapomnienie właśnie te wszystkie problematyczne sytuacje, uzdrawiać to, co nas wzajemnie gdzieś tam być może zraniło. Więc karta, w której wzrastamy, idziemy dalej, do przodu, rozwijamy się, pomagamy, przyjmujemy też tę pomoc wzajemnie, dzielimy się tym, co dobre, wspólnie pracujemy, bo to też przecież nie tylko o uczuciach, ale również o pracy to może być. Może być również o przyjaźni, gdzie ten właśnie To partnerstwo, ta przyjaźń może się cementować, może się gdzieś tam umacniać właśnie dzięki takiej wspólnocie, którą dzisiaj wybitnie odczuwamy. Kochani, mag dla byka, więc drogi byku, karta kreacji, karta tworzenia. Myślę, że możesz dzisiaj rzeczywiście wpaść na jakiś genialny pomysł i nie tylko przygotować się do tej realizacji, ale już nawet można i ją rozpoczynać. Chociaż dziewiątka może nie jest dobrym czasem na rozpoczynanie, więc może warto dzisiaj najpierw sobie przygotować teren, posprzątać właśnie to, co mogłoby ewentualnie później jeszcze zawadzać, a później w jedynce zaczniecie faktycznie już realizację tego pomysłu, tego swojego planu. Ale w magu naprawdę można wymyślić rzeczy wielkie. Mówi się, że u maga słowo staje się ciałem, czyli wszystko to, co powiesz, co sobie wymyślisz, wykreujesz, ma ogromną szansę na stanie się waszą po prostu rzeczywistością. Więc też uważajcie to, <laughs> na co mówicie. Znaczy o czym mówicie, co mówicie, bo to się po prostu może realizować i stawać. Na pewno w magu potrafimy w taki całkowity sposób poświęcić się jakiejś jednej idei, jednemu pomysłowi. Nic nas nie odciągnie tutaj, nic nas nie rozproszy, bo jesteśmy w takim dużym skupieniu, że właśnie to jest też jakby może klucz nawet sukcesu, czy właśnie droga do tego sukcesu poprzez to właśnie takie skoncentrowanie na celu. Bliźnięta dzisiaj mają dziewiątkę mieczy, więc karta trudna, jeżeli chodzi o emocje, o przeżycia. Coś tam trudnego będzie się działo w waszym wnętrzu. Może was coś bardzo martwi, może jakaś taka myśl natrętna będzie w waszej głowie się po prostu kłębić, kręcić w kółko i będziecie się czymś zamartwiać, czy nawet obwiniać o coś. I to jest też taka energia, kiedy nie potrafimy inaczej myśleć, jak właśnie w taki sposób pesymistyczny i w taki sposób dołujący. Będziecie też bardzo surowe, drogie bliźnięta, wobec samych siebie. I często jest tak, że my coś tam robimy w jakiejś sytuacji i faktycznie na ten moment to było wszystko, co mogliście zrobić. Albo tylko tak można było postąpić, bo taka była właśnie sytuacja. Ale ciężko nam jest za jakiś czas to zaakceptować, bo a mogłem inaczej, mogłem lepiej, mogłem tak i owak. No może nie mogłeś i trzeba byłoby właśnie przyjąć to do wiadomości, a nie oskarżać się, zadręczać i tymi ciągłymi wyrzutami sumienia jakby cały czas tą swoją głowę bombardować. Bo tak naprawdę to niczego Wam nie da. Będzie tylko wzrastać Wasza frustracja, Wasze gdzieś tam zdenerwowanie. No i niestety, ale będziecie no, po prostu w coraz gorszej kondycji psychicznej, a wręcz czasem w dziewiątce mieczy mówimy, że nawet ta kondycja psychiczna przekłada się na problemy ze zdrowiem fizycznym, czyli takie psychosomatyczne już później dolegliwości się zaczynają pojawiać, więc po prostu trzeba to odpuścić. Kochani, rak ma dzisiaj królową mieczy, więc no, umysł wasz dzisiaj pracuje w zgodzie z energią z dnia, czyli na bardzo wysokim poziomie, taki wysoki potencjał intelektualny. Na pewno macie dzisiaj sprawny umysł, błyskotliwy. Wy same, drogie raki, będziecie bardzo szczere, bardzo bystre, otwarte również na komunikację z innymi i będziecie dzisiaj swoje zdanie przedstawiać w taki sposób bardzo bezpośredni, otwarty, trafiając do sedna, ale często <laughs> też będzie to taki sposób, no powiedziałabym, że no nie będziecie owijać w bawełnę, czyli możecie strzelać z takich po prostu pocisków, które no niestety, ale będą ranić. No ale co, no z drugiej strony królowa mieczy ma wspaniałe poczucie humoru, więc potrafi też często właśnie w sposób taki humorystyczny jakieś tam napięte, trudne sytuacje rozładować. Więc myślę, że mimo tego, że gdzieś tam wbijecie tą szpilkę, kogoś być może skrytykujecie, komuś jakąś łatkę przypniecie, no to mimo wszystko jednak będziecie potrafili z tej sytuacji wyjść w miarę obronną ręką właśnie dzięki temu poczuciu humoru. Więc no, ogólnie rzecz biorąc, energia nie jest zła. No i mamy, kochani, dla lwa kartę arcykapłanki. Więc moi drodzy, tajemnice, sekrety, poszukiwanie być może jakichś odpowiedzi, jakiejś prawdy. Być może właśnie o czymś się dowiecie i będziecie koniecznie chcieli się zagłębić w ten temat, tak, dowiedzieć się więcej. I w tej karcie raczej nie ma działania, bardziej to wszystko się odbywa na takim poziomie podświadomym. My się wycofujemy w tej karcie z jakiegoś takiego działania. To jest bardziej karta pasywności niż aktywności, karta bierności. Trochę też pozwalamy na to, aby rzeczy działy się w jakiś tam sposób, swoim torem płynęły, bez jakiegoś ingerowania głębokiego w nie. No i w miarę czujemy się spokojni, mamy na pewno duże pokłady cierpliwości, ale też w tej karcie mówimy o intuicji, o takim kontakcie z podświadomością, kiedy wiele rzeczy widzimy więcej, nie tylko to, co jest oczywiste, co widać na pierwszy rzut oka, ale właśnie to, co niedostępne na pierwszy rzut oka, no w tej karcie potrafimy dostrzec, potrafimy się otworzyć na to, co właśnie nieznane, co troszkę inne, co płynie jakimiś innymi kanałami do nas. I w związku z tym może się nam udać właśnie jakiś sekret, jakąś tajemnicę rozwiązać. A więc no mniej więcej tak. Idziemy do Panny. Panna ma dzisiaj kartę śmierci, czyli karta, która mówi o zakończeniach, tak? O przemianie, o jakimś właśnie odcinaniu, sprzątaniu, czyli też karta, która jest zgodna z energią dnia, jak widzicie. A więc warto się skupić na tym, co kluczowe, w pewien sposób powrócić być może też do korzeni, po to, żeby właśnie rozdzielić to, co jest ważne, co jeszcze z nami powinno pozostać, od czego możemy się ewentualnie już odciąć, odsunąć, odwrócić i co po prostu już zostaje gdzieś tam w przeszłości. Czasem w tej karcie mamy takie poczucie, że gdzieś tam grzęźniemy w jakimś temacie, w jakiejś sytuacji, no i nie możemy się jakby z tego wydostać. Ale właśnie dzisiaj dzięki tej energii i dzięki tej karcie dla Was, myślę, że jednak będziecie potrafili właśnie to odcięcie przeprowadzić i pójść no, w nowy jakiś rozdział własnego życia. A więc otwieramy, znaczy odwrotnie, zamykamy jedne drzwi po to, aby otworzyć następne. Kochani, waga. Waga ma dzisiaj asa monet, czyli nowy początek, jak to każdy as, związany przede wszystkim ze sprawami materialnymi. Mogą to być jakieś przemyślenia, decyzje albo już nawet i działania związane z zakupem, właśnie z jakąś materią, czy z jakimiś takimi konkretnymi działaniami, konkretnymi rezultatami. Czasem to jest po prostu praca fizyczna gdzieś w takim, no nawet powiedzmy z kontaktem z ziemią, z dotykaniem ziemi w połączeniu właśnie z naturą. Karta dostatku, karta takiego farta, jak to się mówi. Przyciągamy do siebie to dokładnie, czego potrzebujemy, a często też jesteśmy w tej karcie nagradzani za wysiłek. No więc również to jest karta wzrostu i takiego poczucia też bezpieczeństwa, może nawet jakiejś ochrony, którą czujemy, że nad nami jest sprawowana.
Kochani, Skorpion. Skorpion ma dzisiaj czwórkę buław, czyli karta radości, zabawy, powodów też do radości, do świętowania. Być może wydarza się, czy wydarzyło w waszym życiu się coś, co właśnie jest tą radością i cieszycie się, chcecie razem ze swoimi bliskimi tę radość wspólnie gdzieś tam przeżywać. To jest celebrowanie właśnie jakichś rocznic, jakichś świąt. To jest również takie odnalezienie swojego miejsca na ziemi, kiedy wreszcie właśnie wydostajemy się z jakiejś trudnej sytuacji, no i czujemy właśnie ten zachwyt, bo jest nam lekko, radośnie, dobrze i można powiedzieć, można się teraz wreszcie rozkoszować chwilą. A często w tej sytuacji, w tej karcie też życie nas troszkę zaskakuje i daje nam właśnie takie bardzo miłe, stwarza sytuacje, gdzie możemy się właśnie nimi cieszyć i ekscytować. Kochani, Strzelec. Strzelec ma dzisiaj kartę umiarkowania, karta harmonii, spokoju, ciszy. Wszystkiego jest tyle, ile trzeba, żadnego nadmiaru, żadnego braku w żadnej dziedzinie. Wszystko w idealnej równowadze, w idealnym połączeniu. Łatwo w tej karcie właśnie dojść do porozumienia, do kompromisu, znaleźć jakiś złoty środek w każdej właściwie sytuacji. Karta również zdrowienia i takiego rozkwitania, szczególnie jeżeli były jakieś problemy wcześniej, no to one właśnie mijają, odchodzą do przeszłości. No i w takim idealnym połączeniu konsolidujemy własne siły, własne zasoby <clears throat> i tworzymy jakąś nową wartość. Na pewno również to jest opieka anielska ta karta, więc możecie też takie odczucia dzisiaj mieć właśnie, że gdzieś tam ten anioł nad wami czuwa, czy to stróż, czy inni aniołowie, opiekunowie są blisko i dają wam tę opiekę odczuć. Koziorożec. Koziorożec ma dzisiaj dwójkę mieczy, czyli blokada. Blokada, która w pewnym sensie może uniemożliwiać wam takie jakby realne spojrzenie na rzeczywistość, bo to troszkę tak jakbyście unikali właśnie tego spojrzenia, tak jakbyście nie chcieli czegoś widzieć, nie chcieli czegoś dostrzegać, a dzisiejszy dzień właśnie zachęca szczególnie do tego, żeby jednak spojrzeć prawdzie w oczy, żeby nie tłumić też swoich własnych reakcji, nie ukrywać tego, co gdzieś tam w środku jest, czy to jest niepokój, czy to są jakieś inne trudne emocje, nie ignorować ich, tylko pozwolić im wyjść na światło dzienne. My w tej karcie chcemy za wszelką cenę zachować spokój i taki wydaje się, że zen, ale to nie jest, to jest tylko, w tym momencie to jest tylko taka iluzja, bo my tłumimy te naturalne nasze reakcje w tej karcie. Więc mając tę opaskę na oczach, zaciskając ręce wokół czakry serca, nie pozwalamy Ani na pełny oddech, ani na takie spojrzenie oko w oko z tym wszystkim, co się wokół nas dzieje. Tak jakbyśmy właśnie wybierali. Ja nie chcę widzieć, ja nie chcę wiedzieć, ja nie chcę słyszeć i tak dalej. Na chwilę to może działać, ale pamiętajcie tylko na chwilę. Kochani, wodnik. Wodnik ma dzisiaj trójkę mieczy, karta złamanego serca i to jest ten stan, kiedy właśnie po momencie, kiedy nie widzimy czegoś, bo taką podejmujemy decyzję, kiedy wreszcie ta informacja i tak do nas dociera, mimo naszej blokady, mimo naszego sprzeciwu, no wcześniej czy później i tak dzieją się takie rzeczy, że musimy się już z problemem zmierzyć. I wtedy odkrywamy właśnie jakieś takie kłamstwa, zdradę, jakieś bolesne prawdy. Rozumiemy, że zaufaliśmy złej osobie, że zostaliśmy zawiedzeni przez kogoś. To jest w każdym razie w tym momencie tutaj odkrycie jakiejś tajemnicy, może czyjejś tajemnicy, coś, co niestety, ale będzie dla Was raną, coś Was zrani, coś Wam no, zrobi krzywdę po prostu, tak? Będzie to jak cios w plecy, jak wbicie noża czy sztyletu w serce. Więc niestety, ale może się tu i łza zdarzyć i możecie mieć poczucie właśnie opuszczenia, zagubienia, poranienia. Kochani, ryby. Ryby mają dzisiaj szóstkę monet, więc karta, która mówi o takich sytuacjach, kiedy albo coś mamy i możemy się z innymi podzielić, albo czegoś nie mamy i to potrzebujemy. To może mieć szeroki wymiar, ponieważ monety, więc oczywiście sprawy materialne, finansowe, jakieś takie zasoby materialne, może się to tego tyczyć, ale równocześnie może ta karta symbolizować na przykład naszą wiedzę lub też brak tej wiedzy, jakiś czas, którego potrzebujemy lub brak tego czasu, jakieś poczucie właśnie władzy, sprawczości, bądź też poczucie, że tego niestety nie mamy, a potrzebujemy w danej chwili. Czy jakieś okazje, szanse, które dostajemy od losu, bądź ich nie dostajemy, więc to jest taka karta w dwie strony nas no, nastawiająca, więc może być albo tak, albo tak, albo możecie się z czymś podzielić, coś zyskać, albo czegoś potrzebujecie i będziecie szukać, aby gdzieś tam właśnie od kogoś być może coś otrzymać. No to kochani, co? Bierzemy karty anielskie i przechodzimy do soboty. Sobota, czyli 18 dzień października 2025 roku, wibracja dnia jedyneczka i księżyc nadal w znaku Panny. Ponieważ Jedynka to czas właśnie rozpoczynania jakichś działań i to na wielu, na wielu poziomach. Oczywiście będzie to taki dzień, chociaż wiadomo, że w sobotę no większość z nas jednak nie pracuje, no to może wtedy skupicie się na przykład na choćby dbaniu o własne zdrowie poprzez na przykład, nie wiem, choćby aktywność fizyczną, czy może jakieś takie inne postanowienia związane właśnie ze zdrowym trybem życia. A może ktoś sobie wymyśli, że rozpocznie jakąś dietę, bo wszystko, co związane ze zdrowiem, z taką higieną naszego życia, to również księżyc w znaku Panny właśnie zawiera i na tym skupia naszą uwagę. Może też być tak, że będziecie właśnie chcieli zrobić jakiś gruntowny porządek, nie wiem, w szafie, w szufladach i tak dalej, a może nawet ktoś wpadnie na pomysł, a odmaluje pokój, tak? No takie reakcje, takie sytuacje mogą tutaj w sobotę mieć miejsce. Będziecie chcieli, aby wszystko było poukładane, logiczne, takie przewidywalne, tak? No i na pewno wszystko, co dzisiaj wymyślicie, to będzie miało solidne podstawy. Jeżeli chodzi o jakieś plany ewentualne, tak? Czy to biznesowe, czy inwestycyjne, jakiekolwiek, one będą na pewno oparte na mocnych podstawach właśnie jakichś tam powiedzmy ekonomicznych i wszystko to będzie takie, wiecie, nie harmonijne, logiczne przede wszystkim, logiczne i rozsądne po prostu. No to teraz karta, kochani. Karta anielska dla nas wszystkich na sobotę. Nie ma powodu do zmartwień. Czyli, moi drodzy, nie ma powodu do zmartwień. Będziemy dzisiaj, znaczy w sobotę, rozmyślać być może właśnie o zdrowiu, o tej naszej takiej codzienności, o codziennej aktywności. Nie ma powodu do zmartwień, ale to nie znaczy, że mamy tego nie robić. Mamy, trzeba się właśnie na tym skupić, pamiętać, aby dbać też o to wszystko. I wtedy faktycznie nie będziemy mieli powodu do zmartwień, ale trzeba o tym zdrowym trybie życia jak najbardziej pamiętać. No i kochani, niedziela. Niedziela, czyli 19 października 2025 roku, wibracja dnia dwójeczka, a księżyc o godzinie 6:01 przejdzie do znaku wagi. Dwójeczka, czyli czas na pewno łączenia, budowania, tak? W dwójce też jakby ważne są wszelkie relacje, spotkania, rozmowy z innymi. Na pewno również chcemy właśnie się łączyć, tak jak gdyby, czy to w grupy, czy w pary, tak? Chcemy być częścią jakiejś grupy. I na pewno też wzrasta nasza wrażliwość, empatia. Łatwo będzie w niedzielę o kompromisy, o takie dogadanie się i wszyscy będą bardziej tacy przyjacielscy, ugodowi, bardziej dyplomatyczni, bardziej taktowni. Więc naprawdę pod tym kątem bardzo, bardzo dobra energia. Pod kątem wszelkich relacji, porozumień, spotkań, randek i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo fajny dzień, niedziela. No i teraz jeszcze sobie sprawdźmy sobie kartę anielską, a karta anielska mówi nam, kochani, o zaufaniu. No więc właśnie, zaufanie, będzie można kogoś obdarzyć tym zaufaniem albo po prostu poczuć zaufanie do tego, co wokół nas się dzieje. Tyle, moi kochani, cudowności, cudownego weekendu i do usłyszenia niedługo.